Donald Trump grozi deportacją Elona Muska. Akcje Tesli nurkują po tym, jak prezydent zaatakował Muska, grożąc mu odebraniem miliardów dolarów w dotacjach. Panowie więc wchodzą w kolejną rundę konfliktu, a tym razem stawka jest jeszcze wyższa. Tymczasem BlackRock właśnie zarobił więcej na Bitcoinie niż na S&P 500 i ich kryptowalutowy ETF po roku działania wyprzedził flagowy fundusz giganta z Wall Street. Obok tego wszystkiego szef Fedu dostaje ręcznie pisaną notatkę od Trumpa z instrukcjami o stopach procentowych, a Kazachstan, potęga górnicza kontrolująca 13% globalnego hashrate'u, dołącza do wyścigu państwowych rezerw krypto i buduje własne CryptoCity. Hiszpańska policja rozbija gang oszustów, który wykradł pół miliarda dolarów, a fundusze rekordowo pozycjonują się na Etherze. Drogi widzu, herbatka w dłoń i zapraszam Cię na ten materiał. Sima, z tej strony Renifer, witam w kolejnym odcinku KryptoPoroża, czyli serii, w której przedstawiamy najważniejsze newsy z rynku krypto i nie tylko. Naszych stałych widzów standardowo proszę o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę. Dzięki temu nasze materiały mogą płynąć dalej w świat, a my płynnie przechodzimy do pierwszej informacji. Kolejny tydzień za nami i kolejne spektakularne wyniki ETF-ów. Na Bitcoinie mieliśmy napływ na poziomie ponad 2,2 miliarda dolarów, a do Ethera w poprzednim tygodniu wpłynęło prawie 300 milionów. I nie są to tylko zwykłe liczby, jak możecie zauważyć, mimo że mamy lato i mniejszą płynność, to instytucjonalni inwestorzy traktują krypto coraz poważniej i coraz bardziej pakują się do naszego rynku. Ale prawdziwą rewelacją jest to, że Bitcoin ETF od BlackRocka, czyli IBIT, stał się ich najbardziej dochodowym produktem. Ten fundusz generuje teraz 186 milionów dolarów rocznie samych opłat za zarządzanie. To więcej niż ich flagowy ETF na S&P 500, który przez lata był głównym źródłem zysków i przynosił 183 miliony rocznie. Przypomnę tylko, że IBIT wystartował dopiero w styczniu 2024 roku. W nieco ponad rok wyprzedził produkt, który dla BlackRocka był motorem napędowym przez dekady. To trochę jakby nowy pracownik w firmie już w pierwszym roku zarabiał więcej niż długoletni dyrektor. A na czym konkretnie BlackRock zarabia? Jest to całkiem proste, bo pobierają procent od zarządzanych aktywów. Im więcej pieniędzy wpływa do funduszu, tym więcej zarabiają. A w przypadku, że IBIT ma teraz ponad 70 miliardów dolarów aktywów pod zarządzaniem, no to przy opłacie 0,25% rocznie matematyka robi się tutaj sama. Więc jak możemy zauważyć, panowie w garniturach chyba bardzo polubili bitcoina. Gdy coś zaczyna być twoim głównym źródłem przychodów, no raczej nie planujesz z tego zrezygnować w najbliższym czasie.
A skoro przy instytucjonalnych pozycjach jesteśmy, to warto spojrzeć na najnowszy raport od CFTC. CFTC to amerykańska komisja, która nadzoruje rynki kontraktów terminowych. W wielkim skrócie, prostymi słowami, ta instytucja wie, kto i ile shortuje na futures. Okazuje się, że jesteśmy na rekordowych poziomach shortów na Etherze. Na pierwszy rzut oka wygląda to strasznie, ale myślę, że to tylko pozory. Te masywne shorty to głównie tak zwany basis trading. Nieraz to już omawialiśmy u nas w materiałach, ale dla osób, które nie wiedzą, to w wielkim skrócie fundusze kupują Ethereum na rynku spot za 100 dolarów, a jednocześnie shortują go na futures za 105 dolarów. Bez względu na to, gdzie pójdzie cena, zarobią te 5 dolarów różnicy. Więc to nie jest spekulacja przeciwko rozwoju Ethera, to po prostu zarabianie na różnicy cen między rynkami. A patrząc na ostatnie ruchy, kupowanie ETF-ów czy właśnie nawet wchodzenie w staking, no to widzimy tutaj większe zainteresowanie przez instytucje i jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Standardowo w poniedziałek, a serio, co poniedziałek mamy te same wiadomości, dowiedzieliśmy się o kolejnych zakupach bitcoinowych gigantów. Strategy poinformowało o zakupie prawie 5000 bitcoinów za ponad pół miliarda dolarów. Kupowali go po mniej więcej 107 tysięcy za sztukę, no i do magicznej bariery 6000 bitcoinów brakuje im prawdopodobnie jednego poniedziałku. Także za tydzień się pewnie dowiemy, czy przekroczyli szóstkę z przodu. Ale nie tylko Amerykanie ładują torby, japońska MetaPlanet również nie próżnuje. Zakupili kolejne ponad 1000 bitcoinów, kupowali średnio po ponad 107 tysięcy za sztukę, no i obecnie posiadają już ponad 13 tysięcy bitcoinów, a do końca roku fiskalnego chcą mieć ich 30 tysięcy, więc również tutaj jesteśmy prawie na półmetku. A skoro już przy Azji jesteśmy, to wczoraj na giełdzie w Seulu panowała prawdziwa euforia. Wszystko przez to, że prezydent poparł stablecoiny oparte na walucie won. Reakcja rynku była błyskawiczna, akcje firm związanych z blockchainem i stablecoinami poleciały w górę, a indeks Kospi urósł już o prawie 30% w tym roku i osiągnął najwyższy poziom od 4 lat. Teraz widzimy odreagowanie, co jest normalne po takich wzrostach, ale nie można im zabrać tego, że Korea Południowa stała się jednym z najlepiej radzących sobie rynków Azji w pierwszej połowie 2025 roku i na pewno tutaj swoją cegiełkę dołożyli kandydaci na prezydentów, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu kłócili się, kto ma lepsze postulaty na temat rynku krypto. Teraz widzimy pierwsze kroki do stablecoinów właśnie opartych na ich walucie, także tutaj małymi kroczkami Azja również implikuje tą infrastrukturę i też pokazuje nam to wszystko, jak bardzo krypto jest zintegrowane z tradycyjnymi rynkami. Wystarczy sygnał z góry, no i miliony dolarów wpływają właśnie na rynki. Teraz przechodzimy do krótkiej sesji Q&A na temat nowej platformy Bybita, bo zalaliście nas pytaniami na DM-ie, a wiem, że KryptoPoroże trafi do większej ilości osób, więc odświeżamy ten temat i przedstawię Wam kilka pytań, które najczęściej się pojawiały. Jeśli wszystko wiesz, to możesz przewinąć ten materiał do minuty, która wyświetla Ci się teraz na ekranie. Czy muszę przenieść swoje środki z Bybit.com na Bybit.eu i do kiedy mam czas? Na razie nie musisz. Obie platformy działają równolegle, a Bybit.com będzie działał jeszcze od 3 do 12 miesięcy.
Nie stracisz dostępu do środków na Bybit.com w tym okresie, a jeśli trzeba będzie już przenosić swoje środki, to na pewno Was o tym poinformujemy. Pytanie drugie. Jak najlepiej przejść weryfikację KYC? Są dwie opcje. Przelew 1 euro z banku, może być na przykład Zen i Revolut i dodatkowo weryfikacja dokumentem. Drugą opcją jest weryfikacja wideo z zespołem Bybita i to trwa kilka minut. Ja osobiście robiłem tą pierwszą weryfikację i trzeba było czekać, bo wysyłałem z Revoluta chyba mniej więcej dzień, żeby tam zaksięgowali to. Także warto spróbować najpierw tej wideo rozmowy. Oni cię tam łączą, rozmawiasz minutkę i po chwili twoje konto jest zatwierdzone i można na nim działać. Czy Bybit EU będzie obowiązkowy? Tak, docelowo dla wszystkich użytkowników z Europy. W okresie przejściowym można korzystać ze starego konta, a nowi użytkownicy mogą zakładać konta tylko na Bybit EU. Jak przenieść środki na Bybit EU? Najlepiej będzie przez standardowy transfer krypto przez blockchain, więc wygeneruj sobie adres depozytowy na Bybit EU, na przykład USDC na Arbitrum czy na Base i po prostu wyślij środki. To będzie najszybsza opcja i sam z niej również skorzystałem. Warto w tym przypadku sprawdzić, czy sieć i krypto, którą wysyłasz, się zgadza, a najlepiej to wysłać testowy przelew, na przykład 1 euro i zobaczyć, czy po prostu on dojdzie. Moim zdaniem jest to najszybsza, najlepsza i najwygodniejsza opcja właśnie przelewu i zasilenia konta. Kiedy będą kolejne launchpoole? W ostatnim materiale mówiłem, że będzie to w ciągu najbliższych kilku miesięcy, ale jest tutaj zmiana i będzie to w ciągu kilku najbliższych tygodni. Według informacji od Bybita, także wracają akcje, na których będziemy mogli zgarniać darmowe sianko i myślę, że wielu z Was może się to spodobać. Czy mogę zweryfikować się przelewem z Zena albo Revoluta? Tak, oba działają bez problemu, sam z tego korzystałem i mogę potwierdzić, że wszystko działa. W moim przypadku, tak jak mówiłem wcześniej, przelew z Revoluta został zaksięgowany następnego dnia. Jakie stablecoiny będą dostępne? Wyłącznie USDC. Jest to na ten moment jedyny w pełni regulowany stablecoin w Europie i będzie również używany na futuresach. Także USDT nie przelewajcie, jeśli macie USDT, to zamieńcie je na USDC i na nim trzeba operować. Czy będzie handel z dźwignią, czyli tak zwane właśnie futuresy? Tak, ale zostanie wprowadzony za kilka miesięcy. Obecnie dostępny jest tylko handel spot. Czy forma wpłaty krypto versus fiat ma znaczenie dla bonusów? Nie, ale krypto jest po prostu szybsze i wygodniejsze, także ja z tej opcji sam skorzystałem. A możesz również płacić walutę fiat, czyli tam euro albo polską złotówkę. Niedługo będzie dostępny Blik oraz właśnie integracja z Zenem, także polskie złotówki będą natychmiastowo praktycznie na giełdzie, więc żeby odebrać bonusy, możesz skorzystać z jednej albo drugiej opcji. Czy będzie można korzystać z Bybit EU w Wielkiej Brytanii? Niestety nie. Potrzebujesz do tego polskich dokumentów tożsamości i potwierdzenia adresu, jeśli jesteś z Polski, żeby właśnie operować na Bybit EU. Więc tutaj obejściem tego jest korzystanie z VPN-a, jeśli masz zameldowanie w Polsce, a IP właśnie z Wielkiej Brytanii, no to można spróbować właśnie przez VPN-a i wtedy Giełda powinna śmigać. Czy mogę dalej korzystać ze starej aplikacji mobilnej? Tak, stara aplikacja dalej działa, a mniej więcej około 10 lipca będzie dostępna nowa aplikacja, czyli właśnie Bybit.eu i będzie można korzystać z obu jednocześnie. To była tylko część pytań, całą resztę macie dostępną w faku, które znajdziecie w opisie w czwartym kafelku. Przygotowaliśmy tutaj dla Was 26 najczęściej pojawiających się pytań, także jeśli macie wątpliwości, to wpadajcie w czwarty kafelek. Natomiast w pierwszym kafelku macie link do Bybita i do odebrania bonusów. W drugim kafelku jest weryfikacja do Świat Krypto Pro, czyli tutaj po weryfikacji podajecie swoje UID, a w trzecim kafelku jest specjalna akcja od nas, w której możecie zgarnąć jeden z 70 unikalnych gadżetów. Są to m.in. klawiatury, myszki, kapelusze i różne inne ciekawskie rzeczy. Wystarczy tylko, że w tym okienku podacie maila, którego użyliście podczas rejestracji z pierwszego kafelka w opisie pod tym filmem. I to wszystko, także życzę szczęścia, do zobaczenia na pokładzie, a my lecimy dalej. Przenosimy się do słonecznej Hiszpanii i mamy tu zupełnie inną historię związaną z krypto. 25 czerwca hiszpańska Guardia Civil, wspierana przez Europol, służby z Estonii, Francji oraz USA, jednocześnie uderzyła w gang oszustów kryptowalutowych. Była to międzynarodowa operacja i w sumie godna niejednego filmu akcji. Akcja zakończyła się aresztowaniem 5 członków grupy przestępczej, a ta grupa przez lata okradała ludzi na całym świecie, oferując im rzekomo bardzo atrakcyjne inwestycje w kryptowaluty. Bilans ich działalności robi całkiem duże wrażenie, bo oszukali oni 5000 użytkowników na kwotę ponad 460 milionów euro, czyli prawie pół miliarda euro. I jeszcze prali pieniądze, zaraz wam powiem jak, ale właśnie nie zdziwiłbym się, jakby ktoś z was nawet padł ofiarą tych gagatków. Także bardzo dobrze dla nas, że służby są świadome i zajmują się takimi sprawami, no bo po prostu nasze środki są wtedy bardziej bezpieczne. A co do właśnie prania pieniędzy, no to gangsterzy założyli całą sieć firm i kont bankowych w Hongkongu i używali różnych tożsamości i giełd krypto właśnie do wykrywania śladów. Europol śledził ich od 23 roku i dopiero teraz ich zgarnęli. I to chyba był pierwszy tak duży międzynarodowy gang krypto uchwycony w Europie. No i tak jak mówiłem, to pokazuje, że służby nadążają nad oszustami i jest to dla nas bardzo dobre. Wracając do Stanów, to mamy kolejną rundę pojedynku między Jerome Powellem a Donaldem Trumpem. Powell podczas wystąpienia powiedział, że solidna większość w Fedzie spodziewa się obniżek stóp jeszcze w tym roku. Dodał też, że nie może powiedzieć, czy lipiec to za wcześnie na cięcia. Wszystko zależy od danych. Także od początku roku niezmiennie słyszymy to samo z ust Powella i dzięki temu daje przestrzeń dla Fedu, że możemy iść w jedną, jak i w drugą stronę, także od niego nikt się nie możemy dowiedzieć. Trump natomiast, jak się możecie spodziewać, nie pozostał obojętny, bo wydał ręcznie pisaną notatkę skierowaną właśnie do szefa Fedu. I tutaj właśnie na tej notatce jest bardzo ładnie napisane, że Jerome jest jak zwykle spóźniony I pokazuje właśnie, gdzie stopy powinny być, wskazując na stawki innych krajów. Trump dodatkowo mówi, że powinniśmy płacić 1% odsetek albo lepiej. Więc mamy tutaj klasycznego Trumpa, bezpośredniego, bez dyplomatycznych ceregieli. Po prostu Powell próbuje prowadzić politykę monetarną opartą na danych ekonomicznych, no bo na tym powinien się właśnie opierać, a Trump chce rezultatów tu i teraz. Przechodząc dalej, to Kazachstan właśnie dołączył do wyścigu o państwowe rezerwy kryptowalutowe. Prezes Narodowego Banku Kazachstanu ogłosił plany utworzenia państwowej rezerwy krypto, która będzie zarządzana przez specjalną spółkę. Co ciekawe, rezerwa będzie finansowana z dwóch źródeł. Po pierwsze ze skonfiskowanych kryptowalut, czyli mniej więcej tak jak w Stanach, a tylko w pierwszym kwartale 2025 roku kazachstańskie banki zablokowały prawie 16 tysięcy podejrzanych transakcji krypto. Po drugie, również będzie finansowana z bitcoinów wydobytych przez koparki należące do państwa. A to nie jest przypadkiem, bo Kazachstan kontroluje około 13% globalnego hashrate'u bitcoina, więc ma całkiem spore możliwości wydobywcze. Dodatkowo kraj wprowadza projekt CryptoCity w Alatau, gdzie krypto będzie można używać do codziennych płatności. Więc powstaje nam tutaj drugi, tylko tym razem azjatycki Salwador. Tymi ruchami Kazachstan dołącza do rosnącej liczby krajów budujących państwowe rezerwy krypto. USA, jak dobrze wiemy, zapoczątkowały ten trend i utworzyły strategiczną rezerwę bitcoinową w marcu. Teksas podpisał podobną ustawę w czerwcu. Indie, Ukraina i Irlandia również rozważają takie inicjatywy. Nie wiem jak wy, ale ja widzę tutaj globalny trend. Kraje nie chcą zostać w tyle i zabezpieczają się przed przyszłością, w której Bitcoin może odgrywać kluczową rolę w międzynarodowych finansach. I mam też taką cichą nadzieję, że u nas w Polsce też zostanie to zauważone w może nie tak dalekim czasie. A na koniec wracamy jeszcze do amerykańskiego dramatu, który właśnie wszedł w kolejną odsłonę. Elon Musk i Donald Trump ponownie się gryzą, tym razem możliwe, że nawet jeszcze ostrzej. Takie krótkie przypomnienie tego, co się działo wcześniej. Poszło o ustawę podatkową Trumpa, która miała zlikwidować ulgi na samochody elektryczne. Musk próbował to zatrzymać, ale nie udało się, więc zaatakował całą ustawę, nazywając ją obrzydliwą. Największą armatą tego pierwszego konfliktu było to, że Elon Musk zasugerował, że Donald Trump znajduje się na listach Epsteina. Może nawet nie zasugerował, ale powiedział, żeby zapisać ten post na przyszłość, bo prawda wyjdzie na jaw. No i finalnie ten post został usunięty. A chłopaki się tam dogadali i powiedzieli, że w sumie to jest wszystko ok. Teraz natomiast panowie wracają na wojenne tory i to chyba jeszcze z większą furią. Trump właśnie uderzył w Muska na Truth Social, pisząc to. I tutaj cytat. Elon Musk wiedział na długo, zanim tak zdecydowanie mnie poparł w wyborach prezydenckich, że jestem przeciwny obowiązkowi posiadania samochodów elektrycznych. Elon prawdopodobnie otrzymuje więcej dotacji niż ktokolwiek w historii ludzkości. Bez tych dotacji Elon prawdopodobnie musiałby zamknąć działalność i wrócić do Afryki Południowej. Trump również nie poprzestał na groźbach. Zasugerował, że DOGE, czyli Departament Efektywności Rządowej, odpowiedzialny za cięcie kosztów, który Musk założył i jeszcze do niedawna przewodził, powinien zbadać dotacje dla jego firm.
Nie wiem.
I don't know. I think we'll have to take a look.
Musimy się temu przyjrzeć.
We might have to put Doge on Elon.
Możemy rzucić DOGE na Elona.
You know what Doge is?
Wiesz, co to jest DOGE? DOGE to potwór, który powinien wrócić i pożreć Elona.
Doge is the monster that might have to go back and eat Elon. Wouldn't that be terrible?
Nie brzmi to źle, co?
He gets a lot of subsidies, Peter.
Dostaje mnóstwo dotacji. Ale Elon jest bardzo zdenerwowany, że EV mandat zostanie zakończony.
But Elon's very upset that the EV mandate is going to be terminated.
I wiecie co?
And you know what?
Jak się temu przyjrzymy, nie każdy chce mieć elektryczny samochód.
When you look at it, who wants, not everybody wants an electric car.
Ja nie chcę elektrycznego auta.
I don't want an electric car. I want to have maybe gasoline, maybe electric, maybe a hybrid, maybe someday a hydrogen.
Chcę może benzynowy, może elektryczny, może hybrydowy, może kiedyś wodorowy. Ale jeśli mamy samochód na wodór, jest jeden problem.
If you have a hydrogen car, it has one problem.
Może wybuchnąć.
It blows up.
I potem jeszcze, gdy reporterzy zapytali go wprost o Muska, Trump odpowiedział z charakterystyczną dla siebie bezczelnością, czy tam Trumpowością, już nie wiem w sumie, jak to nazwać. Zobaczcie sami.
Co się stało z Elonem Muskiem? Nic się nie dzieje.
Nothing, no. He's upset that he's losing his EV mandate, and he's upset.
Jest po prostu zaskoczony, że stracił swój EV mandat. Bardzo go to zdziwiło.
You know, he's very upset about things, but, you know, he could lose a lot more than that.
Ale może stracić znacznie więcej.
I can tell you right now.
Zaraz ci powiem.
Hey, Elon could lose a lot more than that.
Elon może stracić dużo więcej niż tylko to.
Więc to już nie tylko biznes, tylko osobista wojna między dwoma gigantycznymi ego. Musk wydał ponad 290 milionów dolarów na kampanię Trumpa w 2024 roku, a teraz ten sam człowiek grozi mu deportacją i odebraniem dotacji. Tak. Akcje Tesli tylko dzisiaj zanurkowały ponad 7%. W ciągu ostatnich 5 dni to jest już 13%, a w ciągu pół roku zlecieliśmy 32% na właśnie akcjach Tesli. Musk raczej nie chce zostać w tyle. Przy pierwszym konflikcie właśnie 5 czerwca zapytał się, czy warto stworzyć nową partię polityczną. 80% osób zagłosowało na tak, no ale pamiętajmy, że też pewnie 80% osób głosujących nie jest ze Stanów i po prostu sobie chcieli zobaczyć wyniki tej ankiety. No i 20 godzin temu przy tym świeżym konflikcie również podbił tą propozycję. Napisał, że jeśli ustawa przejdzie, to następnego dnia powstanie właśnie American Party, dodając, że nasz kraj potrzebuje alternatywy dla jednolitej partii demokratyczno-republikańskiej, aby ludzie mieli głos. No i zakłady bukmacherskie już dają 40% szans na to, że Musk rzeczywiście to zrobi. Także no, zapowiada się tutaj ciekawa walka i jestem ciekaw, jak skończy się tym razem ta potyczka między tymi dwoma ego. A ode mnie to by było na tyle. Jeśli było wartościowo, zostawcie łapę w górę. Zapraszam do zgarnięcia bonusów w pierwszym kafelku, dołączenia do naszej przestrzeni pro i dania sobie szansę na zgarnięcie jednego z gadżetów. Są naprawdę fajnej jakości, także osobiście polecam. Standardowo, jeśli tutaj dotarliście, to dajcie mi znać komentarzem pozdro wariacie. My słyszymy się w czwartek już w następnym KryptoPorożu. Do Was mówił Renifer. Dzięki za dzisiaj, no i do usłyszonka. Pozdro!